Hear the sleigh bells, it's Christmas. Hear the sleigh bells, it's Christmas time.
Dla dzieci kombinezony kupione. Ja swoje ocieplane spodnie wygrzebałam w szafie. Do tego ciepły sweter. Przyjaciółko, ty nie jedziesz z nami. Ciepły sweter. Grzesiu też się tu już ubiera obok, ale na razie wam go nie pokażę. I ruszamy. Śniegu powinno być. Rękawice ci kupiłam, wiesz? Sprawdź sobie. Ocieplane.
Ja mam jakieś przecież.
Zamiast dziękuję, że o tobie pomyślałam.
Spoko. To ciepłe.
Dobra?
No.
Wybraliśmy się z dziećmi na sanki. Jedziemy i coraz bardziej zaczęłam się stresować. To był mój pomysł. Sprawdzałam, że niby śnieg tam powinien być, ale mamy jeszcze ile? 16 km i wszędzie zielono. Więc mam nadzieję, że on jednak będzie. 9 kilometrów do celu. Śniegu nie widać. 10 kilometrów. I przyjechaliśmy do krainy śniegu, ale się cieszę. Pierwszy śnieg w tym roku chyba. Nie, już był. Dobra, rękawice, proszę. Rozdaję rękawice. Jasiu. Proszę, Janek.
Ała.
I dla mamusi. I pojechał. Na jabłuszku? Zabawa nie tylko dla dzieci. Fajnie się jedzie na tych plastikowych sankach. Szybko mkną. Ale masz dobrze z tym bratem.
A ja na tych sankach zjadę?
Na pewno.
A no ja teraz sama.
Ty sama? Dobra. Patrz, jak tato na jabłuszku pojechał.
No, mamo.
Dobra, ciebie teraz? Dobra, delikatnie cię popchnę, okej?
Dobra, gotowy? Czekaj, tato nas popchnie, dobra? Niech nas mocno popchnie, to pojedziemy.
Ale tak mocno was popchnę.
Dobra, dawaj mocno.
Nie ma nikogo?
Ale ty kieruj, kieruj, Jasiu.
Dwoje to już trochę więcej masy jadą.
No.
No i co? Trzeba teraz pod górę wtargać i pół godzinki i się...
Ale fajnie się jedzie.
Szkoda, że trzeba półtorej godziny jechać, co nie? Na górkę ze śniegiem.
Ale warto było, tak tęskniłam za śniegiem. Bitwa na śnieżki. Liwia, pomóż Jankowi tatę rzucać, bo Janek tutaj obrywa. Nie możesz wstać? Dawaj, złap się. O, czekaj.
Dawaj rękę.
Tylko żebyś rękawicy jej nie zdjął. Dobra, wstawaj, ale ty też trochę pomagaj. Grzesiek, przesadziłeś. Oj, oberwie ci się, coś czuję. Jak było? Mocno? Widziałam, ale masz rumieńce.
Miałem leciutko. Trzymaj się mocno. Bardzo lekko, bardzo lekko.
Ten sznurek złap.
Bardzo lekko.
<laughs> Ojej, misia pocięła. Daleko, ona już hamuje nogą.
Janek, Janek, patrz. Ty, jakie tu są zaspy. Janek, dawaj pociągniemy za tą gałązkę.
Fajnie, tak, taki klimat od razu jest świąteczny. Brakuje tego śniegu. I teraz jak jest tak szaro-buro na dworze, to ten śnieg takiego optymizmu daje.
No.
No, powiem wam, że zdążyłam się zmęczyć.
Co?
Ja się zdążyłam zmęczyć.
Ja nie.
Zmęczyć, zgłodnieć. Fajnie było. Szalałam razem z dziećmi na sankach, na jabłuszku, jak w dzieciństwie. Mieliśmy rzut beretem do Szklarskiej Poręby, więc idziemy coś zjeść. Grzesiu wybierał miejscówkę. To będzie chyba jakieś mięsiwo. I podpłomyki widziałam w menu. Dziękuję. Serek smażony, sos tatarski, suróweczka. U dzieci bardzo szybko znika. Kopytka na słodko z karmelem. I na spółę jeszcze mają nuggetsiki, żeby popróbować trochę różnych dań. Wszyscy najedzeni, a Grzesiu węszy. Węszy pączki. Al Poncino.
Tak.
Byliście z nami już na jarmarku we Wrocławiu, a teraz Was zabieramy na nasz ulubiony jarmark, spokojny na wsi. Ale myślę, że równie piękny i urokliwy.
No co robić?
Same pyszności. O, dzień dobry! Idziemy? No to chodźcie. Chyba jest opcja malowania bombek.
Dziękuję bardzo, papa.
Dzień dobry, Mikołaju.
I proszę, dzień dobry. Kogo Mikołaj spotkał? Jak ty masz na imię? Jak? Janek. I kto tam jeszcze jest?
Liwia.
Lidia, Janek i Lidia, tak?
Tak.
Powiedzcie mi, grzeczni byliście? Na pewno?
Na pewno?
Otwieramy worek? Otwieramy, proszę, zapraszam.
O, a w worku nawet rózga chyba tam obok.
Chodźcie. Rózga jest. Rózga jest. Proszę.
Dziękujemy. Co się mówi? Dziękuję.
Rózga dla was mamy na pamiątkę, a my jeszcze zrobimy zdjęcie.
O, dziękuję bardzo. To na tatę, to na tatę.
Proszę, mamy na pamiątkę, a my jeszcze zrobimy zdjęcie.
Dziękuję bardzo. To na tatę, to na tatę.
Proszę.
Ale piękne.
Kulka wpada jakaś.
Słuchajcie, to jest hit. Mąż na polskim jarmarku kupił co? Cuda z Japonii?
Z Japonii jakieś takie wynalazki.
Ale pokaż, pokaż tu, pokaż jakieś wynalazki. Co wy tam macie?
To są jakieś takie ciasteczka z maczą.
Ciasteczka z maczą.
To też są takie herbatniczki.
To ja też pokażę, co dostałam. Rózgę od Mikołaja.
Ej, to jest jakiś ten.
I kupiłam pierniczków.
Jakieś ciastko ryżowe, patrz.
To jest piernik Liwci.
Patrz, to jest ciasto ryżowe.
No, próbuj, próbuj. Patrzcie, jakie piękne. Jeszcze koncert na żywo i do domu.
Taki pożegnalny chyba. Jak wam smakuje w takich okolicznościach muzycznych? Dobre?
Ja wam dziękuję za kolejnego vlogmasa. O, odpoczywam sobie. Wróciliśmy do domu, tak. Nie lisz, nie lisz. No, i to taka moja psia córeczka. Taka moja psia córeczka. No tak, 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 tak. Pa!